Konkurencja w postaci burmistrza urzędującego od tylu lat jest na pewno bardzo, bardzo dużą konkurencją i taką, przed którą trzeba mieć dużo respektu. Wie pan co, ja myślę, że ten wynik to jest też efekt mojej pracy sprzed 4 lat. Nie da się takiego wyniku osiągnąć z dnia na dzień. Jestem wręcz przekonana, że jest to praca tych 4 ostatnich lat, tego wszystkiego, co zrobiłam przed kampanią sprzed 4 lat i tego, co zrobiłam teraz. Zawsze można więcej. Nigdy ja należę do tych osób, które jednak gdzieś czują pewnie jakiś niedosyt. Czasu jest zawsze zbyt mało, natomiast na pewno zrobiliśmy bardzo wiele i myślę, że odzwierciedlenie w tym wyniku jest tego jak najbardziej. Moja kampania wyborcza, którą prowadziłam w sposób bardzo, bardzo bezpośredni, docierając, starałam się dotrzeć do każdego z wyborców, żeby tam jakby porozmawiać z nimi na temat ewentualnych potrzeb, problemów, będzie kontynuowana, ponieważ dla mnie to jest jedyna właściwa droga do tego, żeby dotrzeć do wyborców, poznać ich oczekiwania. To była taka możliwość skonfrontowania mojego programu wyborczego z takimi rzeczywistymi oczekiwaniami wyborców na miejscu, tak, w miejscu ich zamieszkania. I pewnie będę to nadal kontynuować przez te najbliższe 2 tygodnie. Nie chciałabym generalizować, mówię to tylko i wyłącznie na przykładzie naszej gminy. Myślę, że ten nasz samorząd troszeczkę za bardzo odcina się od ludzi, trochę za bardzo odszedł od tłumu. I ja chciałabym wrócić, tak? Wrócić do korzeni tej samorządności, która jest między ludźmi i z ludźmi, a niekoniecznie wrzucona na takie wyżyny, do których ciężko czasami dotrzeć, dopukać się, dostukać i porozmawiać. Więc myślę, że to też jest jeden z moich celów. Chciałabym tą gminę nie tylko tworzyć, ale współtworzyć, tak? Nie tylko za nią odpowiadać, ale współodpowiadać łącznie z wyborcami, którzy zaufają mi, mam nadzieję, w drugiej turze wyborów. Ja myślę, że bardzo mylną tezą jest ta stawiana przez mojego konkurenta, że Pieszyce się podzieliły, że w Pieszycach po wyborach nastąpił jakiś podział. Już to mówiłam przed chwilą i powtórzę, że nie ma żadnego podziału. Myślę, że są tylko ludzie i ich wybory, a każdy z wyborców ma prawo, możliwość do własnych poglądów i do wyrażania własnych poglądów i do podejmowania własnych decyzji. Dla mnie odmienność poglądów Jest pretekstem do tego, żeby dyskutować, szukać rozwiązań, szukać czasami kompromisów i tworzyć, bo ta odmienność sprawia, że mamy możliwość spojrzenia na pewne rzeczy z innego punktu widzenia. Na pewno dla mnie odmienność nie jest pretekstem do budowania murów i do tworzenia jakichkolwiek podziałów. Dlatego ja deklarowałam to od samego początku i powtarzam, że będę współpracować absolutnie ze wszystkimi, którzy mają ten sam cel, czyli dobro tej gminy. Chciałabym, żeby ci wszyscy, którzy na mnie zagłosowali i ci, którzy się jeszcze zastanawiają, żeby rzeczywiście tego 30 listopada poszli do urn wyborczych i dali wyraz temu, czemu ja również, do czego jest mi blisko, że wszyscy mamy prawo mieć odmienne zdanie, wszyscy mamy prawo inaczej widzieć pewne rzeczy, ale musimy wszyscy absolutnie działać wspólnie dla dobra tej gminy, bo jest to nasza gmina, to nie jest gmina burmistrza, ani urzędu, ani urzędników, ani tym bardziej radnych, jest to nasza gmina i my wszyscy musimy o nią walczyć. I chciałabym, żeby moi wyborcy mieli tego świadomość i chciałabym ich właśnie tym zachęcić. Ja ze swojej strony oferuję bardzo dużo pracy. Mogę powiedzieć, że jestem naprawdę przygotowana również merytorycznie do tego, żeby zająć się prowadzeniem tej gminy. Mam na nią pomysł. Jednym naczelnym moim pomysłem jest zawsze to, że musimy ją tworzyć razem, bo gmina jest tak mądra, tak dobra i tak bogata, jak jej mieszkańcy.